Uczniowie gimnazjum numer dwa w Świeciu wzięli udział w prelekcji na temat uzależnień, głównie narkotyków i alkoholu. Warto zauważyć, że podobne spotkania odbyły się już w większości szkół w naszym mieście.
No to są takie godziny spotkania z młodzieżą gimnazjum w zakresie tak rozeznania, jeśli chodzi o zażywanie środków chemicznych, głównie narkotyków, ale i też takich trochę relacji, jakie mogą sobie rozwijać poprzez kolegów, koleżanki w domu, w rodzinie. No i też pewne nowe rzeczy, które cały czas do nas trafiają w związku z zażywaniem przez młodych ludzi różnych środków chemicznych, no, które też nas niepokoją.
Co dzięki takim spotkaniom młodzież może zyskać?
No, ciut wiedzy, no bo to jest tylko jedna godzina i jedynie to, że może to nabyć, tutaj spotkać się z terapeutą uzależnień, osobą, która gdzieś tam no, też prowadzi takie terapie i myślę, że to jest pewien przekaz dla nich no, innego typu niż może w innych sytuacjach i może się co, no, skonfrontować też trochę, bo też są pytania, padają, jak pan widział, no i wtedy pewne ich wątpliwości mogą się rozjaśnić. Nie? I wtedy no, czasami udaje się przekonać, a czasami nie, no ale to nie da się, prawda, ze wszystkimi, żeby, żeby, żeby wszyscy ulegli jakimś tam mojemu wpływowi, to tak sobie tutaj takiego zadania nie przykładam. Natomiast na pewno należy udzielać konkretnych, dobrych informacji.
Prelekcje, w których duży nacisk kładzie się na negatywne skutki zażywania narkotyków, są jednym ze sposobów uświadamiania młodzieży zagrożeń, jakie mogą płynąć nawet z okazjonalnego stosowania środków odurzających. Jak wielki jest problem uzależnień od narkotyków czy alkoholu wśród młodych ludzi?
Jak wielki? Ja myślę, że jest według mnie za duży, na pewno. Natomiast gdyby to liczbowo miało określać, to, no to jest taka, takie fale i teraz to odczuwamy taki następny wzrost po dwutysięcznym, dwa tysiące trzecim, dwa tysiące szóstym, kiedy był taki duży skok w górę, jeśli chodzi o zażywanie narkotyków i w tej chwili jest podobnie. Na pewno można zmienić, obniżyć, no bo to jest rzecz głównie poprzez chyba pracę z domem, z rodziną, z rodzicami, to wtedy tak, to ja uważam, że są największe szanse. Natomiast już w pracy z młodzieżą też, bo młodzież potrafi wyciągać dobre wnioski, i, ale to trzeba z nimi dyskutować, rozmawiać na argumenty.
A czy w środowisku szkolnym, czy szkoła może właściwie też jakoś prowadzić jakieś prelekcje albo zrobić coś właśnie, by uświadamiać młodzież o tym problemie?
Tak, i z tego co wiem, to szkoły robią i robią to dobrze. Także myślę, że tutaj jest duża zasługa pedagogów, którzy wyczuwają, że jednak to nawet jeżeli nie ma sytuacji w szkołach takich, to, to robią, ponieważ profilaktyka na tym polega. Nie robimy czegoś, kiedy już coś jest, tylko żeby nie było.
I tak pojmować profilaktykę i tak się pojmuje w tej chwili w szkołach.
Zdaniem specjalistów istnieje duża potrzeba podnoszenia wiedzy dotyczącej uzależnień wśród młodzieży.
Ale ta raczej to, to nie tylko tutaj w ogóle, jeśli chodzi o młodzież, taka nieprawidłowa, czyli jest dużo przekłamań głównie z internetu, ze środków masowego przekazu, że, że ta wiedza jest skrzywiona i mają nieprawdziwe informacje, zwłaszcza dotyczące tam niektórych substancji chemicznych, też i alkoholu. I, i, no i, i tutaj są zdziwieni w takiej konfrontacji ze mną, z tym, co mam przygotowane na prezentacjach, że jest inaczej.
Terapeuci prowadzący zajęcia przyznają, że odzew młodzieży na ich prelekcje jest bardzo różny. Jednocześnie dodają, że każda nawet pojedyncza osoba, która weźmie sobie ich słowa do serca, sprawia, że warto poświęcać na to czas.
No jest oddźwięk różny, tak jak poprzednim dniem, kiedy byłem, pytałem panią pedagog, to tutaj było, no to niektórzy byli przerażeni, jakieś zaskoczenie. Takie, takie słyszałem, że miały być opinie, a na tutaj po niektórych spotkaniach no jest różnie. Niektórzy wychodzą za, zafrapowani, niektórzy, tak niektórych to w ogóle może nie działać i to tak będzie. Myślę, że wtedy potrzebna jest praca bardziej skierowana dla nich, czyli taka profilaktyka selektywna, gdzie z tą młodzieżą się pracuje już w grupie takiej dużo, dużo mniejszej, albo też indywidualnie, choć albo z rodziną. Rodzicami, jeżeli młodzież nie chce, to wtedy pracujemy z rodzicami i, i też są wtedy efekty.